Cześć, tęskniliście? Ruszamy w kolejną podróż, tym razem do Peru. Znowu załadowany jestem, e, straszliwie. E, będę Wam opowiadał, co tam fajnego w tym Peru, jak się w Peru teraz podróżuje, bo nie jest tak łatwo. E, sporo musieliśmy się namęczyć, żeby w ogóle ten wyjazd doszedł do skutku. E, ale myślę, że nasze cierpienia zostaną wynagrodzone, bo będziemy mogli oglądać bardzo dużo wspaniałości z minimalną ilością e, turystów. Już Wam niedługo przedstawię naszych śmiałków, którzy ruszają z nami, a teraz jeszcze Wam zdradzę, że nie tylko mnie będziecie słuchać, bo jeszcze zmusiłem moją wspólniczkę Monikę, żeby też nagrywała, także będzie mnie troszkę obciążać. Jak nie chcecie na mnie patrzeć, to, to ona się tu będzie też prezentować.
Już
Jak się czujesz?
Znakomicie. Aż do mózgu <laughs> się dobrali.
Otwieramy buzię najpierw. Mówimy a.
A.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Już podchodzę do tego któryś raz. Słuchajcie, chcieliśmy opowiedzieć o przygodzie, która nam się przytrafiła. Warto pomagać ludziom, warto się na nich otwierać, bo gdyby nie taka postawa Jaśka, to pewnie byśmy mieli duży problem. A mianowicie podjechaliśmy pod punkt pobrań do testów P C R i zgasł nam samochód.
I nie chciał zapalić.
A chwileczkę wcześniej umówiliśmy się z panami z Ukrainy, że dokonamy za nich zapłaty kartą, bo w punkcie, <laughs> bo w punkcie można płacić tylko kartą, więc Jasiek zadeklarował, że zapłaci za nich kartą, a oni dadzą mu gotówkę.
Ty siebie filmuj, nie mnie, co mnie filmujesz, ty gadasz. Ja jestem niepotrzebny.
No i ten dobry uczynek zaskutkował tym, że panowie bez pytania po prostu od razu nas popchnęli na parking i samochód dzięki temu odpalił. Także uratowani. <laughs>
E, trasę mamy dość e, skomplikowaną, dlatego że najpierw bierzemy busa i jedziemy do Berlina, bo wyobraźcie sobie, że lot z Berlina do Limy kosztował dwa tysiące trzysta, a lot z Warszawy do Limy kosztował cztery tysiące trzysta. Więc jak widzicie, różnica jest diametralna, e, dlatego stwierdziliśmy, że sobie pojedziemy wynajętym busikiem i tam wsiądziemy w samolot. No to szukamy teraz naszego busa.
Chyba znaleźliśmy. A to część naszej grupy, którą będę maltretował filmowaniem. Litka już wie, już od razu ucieka. Gdzie nasz mikrofon? Gdzie nasz mikrofon profesjonalny?
W samochodzie, tam, tam, o tam mam.
Chcesz, żeby cię Adam, Adam cię okrzyczy, że nie ma mikrofonu.
Adam, pozdrawiam cię serdecznie.
Ja od, odmawiam nagrywania.
Mnie słychać. <laughs> Tak, to są nasze piękne dziewczyny. Nie będę...
I ja, i ja, i ja.
Właśnie, właśnie szybko ominęłam Jaśka. Przyjechaliśmy na stację w drodze do Berlina po Agnieszkę, która do nas dołączyła.
Biedne chłopaki.
No i za chwilę ruszamy. Najpierw Berlin, później Amsterdam i na końcu Lima.
Dotarliśmy na lotnisko w Berlinie. Jest druga nad ranem. Podróż poszła nam bardzo sprawnie, więc jesteśmy dużo przed czasem. Musimy się gdzieś zadekować na cztery godziny, zanim otworzą nam bramki. No ale dojechaliśmy cali w komplecie, więc już niedługo wylatujemy.
Tutaj już śniadanko, a tutaj jeszcze mamy śpiochów, którzy przespali tutaj całą noc. Co, co tu się dzieje?
Jaką całą? Dopiero od drugiej w nocy. Dolecieliśmy do Amsterdamu, chociaż nie obyło się bez przygód, bo okazało się w Berlinie, że jedna z naszych uczestniczek ma test, wynik testu pobrany z internetowego konta pacjenta i co prawda tam jest, wszystkie opisy są po angielsku, natomiast sam napis negatywny jest po polsku i pan już w tym punkcie bagażowym stwierdził, że on nie wie, co to znaczy i musieliśmy dzwonić do laboratorium i załatwiać Żeby szybko nam przesłali poprawny wynik z, z napisem negative. Na szczęście się udało, chociaż już wchodziliśmy do samolotu jako ostatni. Tutaj w Amsterdamie na, na razie bez przygód, ale już wiemy, że będziemy musieli zmieniać trasę, bo w Peru w jednym rejonie pojawiły się ograniczenia, które uniemożliwiają nam wjechanie tam. Dlatego siedzimy i mamy z Moniką burzę mózgów, szukając jak najlepszej alternatywy. Już parę pomysłów jest, więc myślę, że też będzie super, ale to jak już ustalimy co i jak, to Wam opowiem.
Idziemy już do samolotu. Jeszcze tylko dwanaście godzin <laughs> i już będziemy w Limie. Cudownie. Bardzo się cieszymy. Czy Jasio nam zamówił w pierwszej klasie?
Oczywiście, jak zawsze.
No tak myślałam. Dobrze. Słuchajcie, ruszamy. Mam nadzieję, że to będzie wspaniały wyjazd, pełen przygód i że wszyscy wrócimy zdrowi i szczęśliwi. Jasiek, cieszysz się chociaż trochę?
Nie widać, jak się uśmiecham?
<laughs>
Znacie Marzenę, która prowadziła wejście na Kilimandżaro i ona tutaj przesłała przysmak, który można kupić w Cusco. Proszę, to jest rosół z, żaba, z żabami i byczymi penisami.
Także Kasia, jako...
Jako e, wegetarianka e, po prostu odstąpię swoją porcję Jaśkowi, ale mogę opowiedzieć o tym, co widać na talerzu.
Tak, ja również odstąpię Jaśkowi. Smacznego.
Przygotowania do bycia vlogerką. Proszę.
Ja po prostu chcę godnie powitać Limę.
Słusznie. Aby Lima to ciebie też powitała godnie.
Tak właśnie Jasiu się przygotowuje dla Was zawsze. W Tanzanii, jak wchodził na... <laughs> Dokładnie. W Tanzanii, jak wchodził na Kilimandżaro, też to miał ze sobą. Zostało nam jakieś czterdzieści minut do lądowania. Lądujemy na lotnisku w Limie i stamtąd musimy od razu ogarnąć sobie bilety do Cusco, z Puno do Cusco. I jeszcze gdzie?
Co?
Gdzie my lecimy? <laughs>
Do Cusco to na koniec.
A wcześniej?
Wcześniej do Nazca.
A, musimy jeszcze ogarnąć bilety do Nazca? Nie, z Nazca do Limy. Dobra, bo wygląda na to, że my nie jesteśmy przygotowani. Ale to wcale nie, to wcale nie jest tak. My jesteśmy super przygotowani, tylko po prostu musieliśmy zmienić plan, dlatego że e, <clears throat> niestety zamknię, zamknięto nam e, miasto Arequipa i właściwie region cały Arequipa, skąd mieliśmy się udać do kanionu Colca. Także na szybko wymyślamy nowy plan i na pewno będzie wspaniały. Także zapraszamy do, razem z Jaśkiem, który się tam ukrywa, i całą ekipą, zapraszamy do śledzenia naszego vloga z Peru. Hurra! Wylądowaliśmy!
Dać ci rękę.
Hurra! No, to idziemy teraz do wyjścia przez jakąś krótką odprawę i mamy nadzieję, że za chwilę postawimy stopę w tym pięknym miejscu. No i wylądowaliśmy, tak jak już mówiłam wcześniej, a teraz idziemy. Nie będę wam pokazywać Eli, bo ona nie chce. <laughs> Może jeszcze kiedyś ją zobaczycie. Spędzimy teraz, zobaczymy jak to będzie wyglądało z dokumentami. Na pewno trzeba będzie pokazać testy i deklaracje, które wypełnialiśmy elektronicznie, żeby mogli nas zlokalizować, gdzie będziemy. No.
Chyba przyleciał par przebierańców.
Pozdrawiamy z Peru. Jeszcze tylko ostatni, e, ostatnie sprawdzenie bagaży przez skaner i wychodzimy wreszcie na miasto. Trochę nam się zeszło. Kontrola paszportowa długo trwała, e, ale udało się. Buenas noches! Zajechaliśmy do hotelu, e, więc zrobię obchód. Zobaczymy, co tam u dziewczyn, jak sobie mieszkają. Puk, puk, jesteście odziane.
Odziane jesteśmy.
Bałaganu jeszcze nie ma. Robię obchód pokojów. Elegancko. Jak widzicie, pokoje są bardzo przyzwoite. Dochodzi dziewiąta wieczorem, natomiast jesteśmy wykończeni po całej tej drodze, więc zaraz padniemy spać i będziemy odsypiać wielogodzinną podróż. O dziewiątej zaczyna się godzina policyjna, więc też nic więcej byśmy nie mogli tutaj zrobić. Wszystko jest od dziewiątej zamykane, sklepy, restauracje i tak dalej do godziny czwartej rano. Jutro z kolei spotkała nas taka niespodzianka, że jest Dzień Ojca i z okazji Dnia Ojca również wszystko jest zamknięte. Jest taki mały lockdown, żeby się rodziny nie przemieszczały. Jest zakaz poruszania się prywatnymi transportami, samochodami i właściwie większość rzeczy też będzie nieczynna, więc będziemy sobie tylko spacerki robić i oglądać okolice pieszo. A tu idzie, idzie pani, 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 pani prezes. To się wyłączam, bo na pewno będzie zaraz jakiś opierdziel. <laughs>